Kochani, dojechałam już do Ustroni i rozpoczynam mój szlak GSB.
Myślałam, że gdzieś przy dworcu w Ustroni będzie taka duża tablica informacyjna, że w tym miejscu zaczyna się szlak GSB, ale niczego takiego nie znalazłam. Chociaż na pewno zaraz w komentarzu ktoś mnie poprawi i okaże się, że po prostu to ominęłam. A że i tak dojechałam na miejsce z dwugodzinnym opóźnieniem, to stwierdziłam, że od razu ruszam na szlak, bo dzisiaj czeka na mnie 22 km do przejścia.
Zaczęło padać, już pierwsze takie większe podejście za mną. Musiałam zamontować już osłonkę dla żółwia. A zobaczcie, na jaki punkt widokowy tutaj trafiłam. Nie wiem, czy widać, ale tam w tle, w oddali widać Ustroń.
Po drodze mijam schronisko i zdobywam pieczątkę.
Minęła godzina drogi, ja już zgubiłam czerwony szlak. W sensie szłam sobie za długo główną drogą od schroniska, więc tak tylko uczulam osoby, które będą szły GSB, że od schroniska trzeba w pewnym momencie skręcić z głównej drogi. I troszeczkę się przedzierałam przez las, ale udało mi się z powrotem na czerwonym.
Pogoda pierwszego dnia na szlaku jest taka dość średnia, ale liczę na to, że w najbliższych dniach poprawi się i będę miała chociaż troszeczkę słoneczka. Po jakichś 2 godzinach widzę już oznaczenie na Wielką Czantorię, więc zaczynam moją drugą wspinaczkę pod górę. Na szczycie zaczęło padać jeszcze bardziej, więc zakładam kaptur i lecę dalej, bo nie ma co zatrzymywać się w czasie deszczu. Mijam po drodze jakieś schronisko, ale postanowiłam zatrzymać się troszeczkę dalej i tak oto o godzinie 18:30 docieram już do schroniska PTTK Stożek, gdzie piję moją przepyszną jaśminową herbatkę zalaną wrzątkiem z bufetu, udając, że to Starbucks.